To był szalony mecz walki, ale możecie odetchnąć w końcu z ulgą. Trzy punkty zostają przy Reymonta.
Nic więcej chyba nie muszę dodawać. No, fajnie się skończyło dla nas. E, szkoda, że drugi raz z rzędu wchodzimy tak tą drugą połowę, że, że przeciwnik strzela dwie bramki. Tym razem się udało odrobić i, i całe szczęście punkty zostają w Krakowie.
Pierwsza połowa była pełna boiskowych emocji, ale druga to już istny rollercoaster tak naprawdę. Chyba nikt się nie spodziewał, że takie obrazki będziemy oglądać, zwłaszcza w tym końcowym fragmencie.
No, przegrywaliśmy dwa jeden, tak naprawdę nie mieliśmy nic do stracenia, no bo, bo, bo czy przegramy dwa jeden czy trzy jeden, to chyba nie miało różnicy. Te, i, i fajnie, że poszliśmy do przodu, udało się wyrównać, a, a później Wulkan strzelił bramkę na, na zwycięstwo i, i no, nic, tylko się cieszyć.
Twoim zadaniem było niedopuszczenie rosłych zawodników Rakowa do sytuacji, tymczasem to oni nie upilnowali ciebie.
E, no fajnie, chłopaki się śmieją, że udało mi się przełamać pasę meczów bez, bez bramki i, i fajnie, że to się skończyło zwycięstwem, to jest najważniejsze.
Trzeba powiedzieć, że chyba ogromny kamień z serca wam spadł, bo to był taki kluczowy mecz w walce o, o utrzymanie.
A takich kluczowych to jeszcze chyba jest osiem z tego, co, co, co myślę i to jest mały, mały kamyczek i myślę, że musimy dokładać już w Gdyni następny i później następny i, i tak, tak do końca sezonu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.